Amerykański bank centralny Fed zostawił stopy procentowe na tym samym poziomie, ale zastosował pewien trik i tak naprawdę poluzował swoją politykę. Amazon notuje najlepszy kwartał w całej swojej historii. Chińska giełda wchodzi w hossę. Od początku roku radzi sobie lepiej niż amerykańska. Były szef największej giełdy kryptowalutowej Binance skazany na cztery miesiące więzienia. Mija dwadzieścia lat Polski w Unii Europejskiej. Ile zyskaliśmy na wejściu do Unii? Wszystko to ma znaczenie dla Twoich pieniędzy i nie usłyszysz o tym w głównych mediach. Cześć, tutaj Piotr Cymcyk, a to jest program Finweek, czyli cotygodniowa seria informacyjna, gdzie podaję najważniejsze informacje ze świata gospodarek, finansów i światowych giełd. Pamiętaj o subskrypcji i łapce w górę, a my zaczynamy. Zacznijmy od najważniejszych danych gospodarczych z ostatniego tygodnia. Amerykański Bank Centralny w środę pierwszego maja zdecydował o pozostawieniu swoich stóp procentowych bez zmian i to akurat nie jest żadne zaskoczenie, ale jednocześnie zdecydował o zwolnieniu tempa tak zwanego Q T, czyli taperingu. Co to znaczy? Bank centralny ma wiele narzędzi. Stopy procentowe to tylko jedno z takich narzędzi. Jeśli stopy procentowe rosną, to w gospodarce będzie w teorii coraz mniej gotówki, a jeśli spadają, to odwrotnie. Bank centralny ma jednak też inne możliwości wpływania na to, ile gotówki jest w gospodarce. Popularne w latach dwa tysiące dziesiątym do dwa tysiące dwudziestego programy Q E, czyli tak zwanego luzowania ilościowego, polegały na skupowaniu obligacji przez bank centralny, co efektywnie wtłaczało do systemu więcej podaży pieniądza. Od pewnego czasu Fed stosuje jednak Q T, czyli przeciwieństwo Q E i nie skupuje, ale sprzedaje obligacje, co efektywnie zabiera z systemu trochę podaży pieniądza. Decyzję ze środy o zwolnieniu dotychczasowego tempa taperingu to tak naprawdę inna forma zacieśniania polityki amerykańskiego banku. Inna niż obniżka stóp, ale efektywnie prowadząca do podobnych efektów, czyli do zmniejszenia rentowności amerykańskich obligacji. Jak na razie ten pomysł zadziałał całkiem dobrze, bo jeszcze pierwszego maja dziesięcioletnie obligacje skarbowe U S A były oprocentowane na cztery przecinek siedem procent, a już trzeciego maja na cztery i pół procent. Spadek rentowności dodatkowo wspomogły też słabsze od oczekiwanych dane z tamtejszego rynku pracy. Stopa bezrobocia okazała się lekko wyższa od prognozowanej, a wzrost płac i zatrudnienia niższy od oczekiwanych. No gdy dorzucimy do tego istotnie gorsze odczyty wskaźnika nastroju konsumentów i gorsze odczyty indeksu I S M dla całego sektora usług, który trochę ma prognozować ten sektor, to dostajemy naprawdę taką niebezpieczną mieszankę, która być może jest tylko wypadkiem przy pracy i wyjątkiem w ogólnym trendzie, ale być może jest pierwszym poważnym pęknięciem na amerykańskiej gospodarce od czasu utrzymywania podwyższonych stóp procentowych już prawie dwa lata. W efekcie rynek, który jeszcze w styczniu oczekiwał od Fedu nawet sześciu obniżek stóp procentowych, a który na koniec kwietnia zaczął nawet pobrzękiwać o możliwej podwyżce, stóp procentowych, kompletnie zmieniając swoje nastawienie. Już dwa dni po decyzji Fedu z powrotem wrócił do oczekiwania dwóch obniżek stóp procentowych w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Ta niesamowita nadpobudliwość w zasadzie udowadnia tyle, że ostatnie, co powinieneś robić, to uzależniać swoje długoterminowe decyzje inwestycyjne albo finansowe od krótkoterminowych wahań wywołanych takim żonglowaniem oczekiwań. Pamiętaj o tym, że o wiele lepsza jest silna gospodarka i nawet żadnej obniżki stóp procentowych niż słaba gospodarka i dziesięć obniżek stóp procentowych, pomimo że w pierwszych reakcjach rynku akcji może wydawać się, że jest inaczej, ale nie, nie jest inaczej. Zmiany w publicznym portfelu Freedom dwadzieścia cztery. Mój publiczny portfel Freedom dwadzieścia cztery to pomysł na pokazywanie Wam, jak w prosty sposób można zarabiać na inwestowaniu w zagraniczne spółki i robić to efektywnie. Każdego miesiąca wpłacam do niego sześćset euro, uzbierało się już trzy tysiące sześćset euro kapitału, ale sam portfel w te pięć z hakiem miesięcy pozwolił osiągnąć zysk ponad szesnaście i pół procent. O wiele więcej niż największy indeks amerykański w tym samym czasie. Jego aktualny wynik, wynik portfela, możesz zawsze podejrzeć w linku, który zamieszczam w opisie tego nagrania. W ostatniej aktualizacji zdecydowałem się zakupić spółkę Amazon przed jej wynikami i po tej transakcji zostało mi w portfelu dwieście siedemdziesiąt euro. Amazon wyniki opublikował, które będę omawiał ogólniej później w tym odcinku, ale zdecydowałem się, że za pozostałe dwieście siedemdziesiąt euro dokupię jeszcze więcej Amazona za sto pięćdziesiąt euro i jeszcze więcej akcji spółki Nu Holdings za sto dwadzieścia euro. Świetne wyniki innej spółki, Mercado Libre, e, którą w nagraniu o tutaj omawiałem, to dobry prognostyk przed wynikami Nu Holdings i stąd taka właśnie moja decyzja. Więcej szczegółów o tym, czym w ogóle jest spółka Nu Holdings oraz bardziej szczegółowo o ostatnich wynikach Amazona możesz też przeczytać w jednym z tych materiałów. Oczywiście linki również znajdziesz w opisie tego nagrania. Cały portfel publiczny Freedom dwadzieścia cztery, który jak na razie bije szerokie indeksy, możesz odzwierciedlić właśnie po założeniu konta we Freedom dwadzieścia cztery za pomocą linka, którego znajdziesz w opisie tego nagrania i w przypiętym komentarzu. Konto we Freedom to też świetne oprocentowanie niezainwestowanych środków. Bez limitu można tam osiągnąć nawet ponad osiem procent rocznie. Sam korzystam z Freedom dwadzieścia cztery i polecam to również Tobie. Freedom to broker zarejestrowany w Unii Europejskiej, a to oznacza, że do kwoty dwudziestu tysięcy euro Twój depozyt zawsze podlega gwarancjom funduszu kompensacyjnego dla inwestorów. Jeśli cokolwiek jest tutaj dla Ciebie niejasne, to o wszystko zawsze możesz dopytać bezpośrednio warszawskie biuro. Były szef największej giełdy kryptowalutowej Binance skazany na cztery miesiące więzienia. Changpeng Zhao, czyli tak zwany C Z, to były szef giganta kryptowalutowego Binance, który został właśnie skazany na cztery miesiące odsiadki.
Na ile idziesz siedzieć, mordo?
四个月。
Sprawa zaczęła się, gdy C Z przyznał, że trochę za luźno podchodził do przepisów przeciwdziałających praniu pieniędzy. Prokuratorzy chcieli posadzić go za kratki nawet na trzy lata, ale ostatecznie dostał wyrok znacznie lżejszy. Przed rozprawą C Z postanowił przeprosić za swoje wpadki, gdy był szefem Binance, zapewniając przy tym, że więcej się to nie powtórzy. No raczej się nie powtórzy, bo już szefem Binance nie będzie. Sama firma Binance zgodziła się też zapłacić ponad cztery miliardy dolarów na różne kary i grzywny jako część ugody z rządem, ale to nie wszystko, bo władze U S A po latach dochodzeń stwierdziły, że na Binance działo się sporo nieciekawych rzeczy, takich jak transakcje związane z przemytem narkotyków czy finansowaniem terroryzmu. To oczywiście było w przeszłości. No ale sprawa C Z ma miejsce świeżo po tym, jak sam Bankman-Fried, znany wcześniej rywal C Z, dostał dwadzieścia pięć lat więzienia za oszustwa na wielką skalę przez swoją platformę kryptowalutową F T X. Departament Sprawiedliwości U S A zaczął więc chyba jakoś bardziej poważnie podchodzić do przestępstw finansowych, szczególnie tych w świecie kryptowalut. I mimo że branża kryptowalutowa stara się oczyścić swoje imię z takich nazwisk i wkroczyć do głównego nurtu finansowego, to jednak nie brakuje sceptyków, którzy uważają, że Departament Sprawiedliwości mógłby robić więcej, żeby zwalczać te problemy. Dennis Keller z organizacji Better Markets stwierdził nawet, że wyrok dla C Z to trochę jakby poklepanie po plecach, a nie prawdziwa kara. Mamy techniczny początek hossy w Chinach. Czy więc doczekaliśmy się już rynku byka w państwie środka? Chiński rynek akcji od jakiegoś czasu nie ma lekko. W zasadzie od dwa tysiące osiemnastego roku jest w trendzie spadkowym, a przez ostatnie lata z tamtej gospodarki docierały w większości złe informacje. Pandemia i obostrzenia, problemy na rynku nieruchomości, słaby konsument czy rekordowo niski poziom inwestycji zagranicznych – wszystko to sprawiło, że Chiny stały się jednym z najbardziej niechcianych i nielubianych rynków na świecie w ostatnich latach. Wydawało się, że sytuacja zmienia się w listopadzie dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, kiedy to dołek wyznaczył amerykański rynek akcji. Indeks Hang Seng zaliczył wtedy rajd i urósł o pięćdziesiąt pięć procent w trzy miesiące, ale niestety te wzrosty nie utrzymały się długo i okazały się tylko pułapką. Przez większość dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku rynek chiński dalej spadał, żeby w styczniu dwa tysiące dwudziestego czwartego sięgnąć poziomów bliskich października dwa tysiące dwudziestego drugiego. Jednak w ostatnim tygodniu pokonał umowną barierę, od której zaczyna się techniczna hossa, czyli wzrósł o ponad dwadzieścia procent od swojego dołka. Hang Seng pokonał również spadkową linię trendu, a jeśli porównamy jego wyniki do innych popularnych indeksów, to okaże się, że od początku bieżącego roku radzi sobie naprawdę nieźle i osiągnął już dużo lepszą stopę zwrotu niż amerykański Nasdaq czy S and P pięćset. Warto też zwrócić uwagę na relatywną siłę chińskiego rynku od początku kwietnia. W sytuacji, kiedy rynki bazowe, takie jak Stany Zjednoczone, są w korekcie sięgającej już nawet siedmiu procent, to Chiny rosną sobie o osiem procent, zupełnie niewzruszone ogólnymi nastrojami na świecie.
Podtrzymuje więc swoją prognozę, o której nagrywałem dla Was materiał w styczniu dwa tysiące dwudziestego czwartego, że Chiny to potencjalny czarny koń właśnie dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. W sytuacji, gdy większość giełd na świecie rośnie od ponad roku, a wycena tych najpopularniejszych zachodnich firm staje się coraz bardziej wymagająca, to Chiny zdają się dopiero rozpoczynać swoją przygodę ze wzrostami. Załamanie cen kakao. Ich spadek sięgnął już trzydziestu pięciu procent w dwa tygodnie. Ceny kakao rosły konsekwentnie osiemnaście miesięcy od października dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Na początku tego dwa tysiące dwudziestego czwartego surowiec wspiął się już na absolutne szczyty, pokonując ceny z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego siódmego roku i przebijając prawie cztery tysiące siedemset dolarów za tonę. Ale od lutego wzrosty jeszcze bardziej przyspieszyły. Od momentu osiągnięcia szczytu w styczniu dwa tysiące dwudziestego czwartego do dziewiętnastego kwietnia cena urosła o kolejne sto pięćdziesiąt procent i sięgnęła poziomu ponad jedenastu i pół tysiąca dolarów za tonę. Wszystko po to, żeby już dwa tygodnie później spaść o ponad jedną trzecią do poziomu siedmiu tysięcy siedmiuset dolarów. Skąd takie dynamiczne załamanie? Pierwotnie cena surowca rosła w odpowiedzi na doniesienia z Afryki Zachodniej, gdzie znajduje się siedemdziesiąt procent światowych upraw kakao. Wzrosty cen były spowodowane czynnikami fundamentalnymi, takimi jak niekorzystne warunki pogodowe, wysokie temperatury, susza, małe opady deszczu. Młode strąki kakaowca potrzebują dużo wody, żeby się rozwinąć, a pora deszczowa opóźniła się na tyle, że wiele upraw nie dało rady przetrwać. Wybrzeże Kości Słoniowej, które jest jednym z największych producentów kakao, wysłało do portów o trzydzieści procent mniej ziaren kakaowca niż rok wcześniej. Jednak na każdy rynek, na którym robi się trochę gorąco, ściąga cała masa spekulantów, którzy ostatecznie przyczyniają się do tego finalnego wzrostu ceny i ta zaczyna odklejać się od swoich fundamentów. Kiedy jednak trend się kończy albo zaczyna przejawiać jakieś niepokojące oznaki, to właśnie spekulanci jako pierwsi wyskakują z pociągu lub wręcz są z niego wyrzucani przez wezwanie do uzupełnienia depozytu i grę na dźwigni. To prowadzi do znacznego zwiększenia zmienności na rynku i większych wahań cen i właśnie to obserwujemy teraz na cenach kakao, które po kosmicznym wzroście o sto pięćdziesiąt procent w niecałe trzy miesiące spadły trzydzieści pięć procent w dwa tygodnie. Prawdopodobnie rynek kakao zostanie rozchwiany jeszcze przez jakiś czas, dopóki sytuacja fundamentalna na rynku tego surowca się nie ustabilizuje. Na początku kwietnia tego roku J P Morgan wypuścił jednak prognozę, która mówi, że ceny kakao w średnim okresie powinny się ustabilizować na poziomie około sześciu tysięcy dolarów. W pełni autonomiczne samochody Tesli są bardzo bliskie akceptacji w Chinach. dwudziestego ósmego kwietnia Elon Musk odwiedził w Pekinie premiera Chińskiej Republiki Ludowej Li Qianga Tego samego dnia Chińskie Stowarzyszenie Motoryzacyjne zatwierdziło w pełni autonomiczne samochody Tesli Model trzy i Model Y jako zgodne z chińskimi wymogami bezpieczeństwa danych. Od czterech lat, ze względu na regulacje prawne, Tesla oferuje w Chinach ograniczoną wersję swojego oprogramowania autonomicznego, a zbierane przez pojazdy dane są przechowywane na terenie Chin, aby Tesla mogła żyć w zgodzie z tamtejszymi władzami. Przeszkodą we wprowadzeniu autonomicznych pojazdów Tesli do Chin jest właśnie kwestia bezpieczeństwa danych zbieranych przez samochody Muska w samych Chinach. Podobno jedną z kwestii poruszanych na spotkaniu Muska z premierem Chin było uzyskanie zgody dla Tesli na przesyłanie danych z jej chińskich pojazdów za granicę w celu szkolenia algorytmów dla technologii autonomicznej jazdy. Gdyby Tesli udało się dostarczyć na chiński rynek swoje w pełni autonomiczne pojazdy, to mocno ułatwiłoby to jej konkurowanie z tamtejszymi rywalami, takimi jak B Y D. Warto w tym wszystkim pamiętać, że Chiny to największy na świecie rynek samochodów, a fabryka Tesli w Szanghaju jest największą na świecie fabryką samochodów elektrycznych gdziekolwiek. Więc gra jest warta świeczki i faktycznie może odmienić sytuację dla samej Tesli. A co z tego mają Chińczycy? Potencjalny wzrost inwestycji zagranicznych oraz dalszy tak zwany efekt suma. Efekt suma polega na tym, że jeśli do stawu wrzucimy wielkiego suma, to mniejsze ryby zaczynają szybciej pływać. I na podobnej zasadzie chińscy producenci zaczęli szybciej wdrażać innowacje i szybciej się rozwijać, kiedy poczuli oddech Tesli na plecach wcześniej, albo kiedy skutecznie wykradli im technologię, żeby ją rozwijać dalej. W środę pierwszego maja dwa tysiące dwudziestego czwartego minęło równo dwadzieścia lat od wejścia Polski do Unii Europejskiej. Obecność w Unii na arenie międzynarodowej otwiera Polakom wiele furtek i przyciąga do naszego kraju mnóstwo zagranicznych inwestycji, które bezsprzecznie przyczyniały się do szybszego rozwoju kraju. Również nasz rynek kapitałowy jest traktowany przez zagranicznego inwestora jako bezpieczniejszy, kiedy jesteśmy częścią Unii Europejskiej. Jak zmieniła się ekonomicznie Polska przez te dwadzieścia lat? Stopa bezrobocia według Instytutu B A E L w dwa tysiące czwartym roku wynosiła w Polsce dziewiętnaście procent, dziś wynosi mniej niż trzy procent. Liczba pracujących osób wzrosła o trzy przecinek osiemdziesiąt pięć miliona przez te dwadzieścia lat i to druga największa poprawa zatrudnienia w całej Unii. Analitycy Deloitte'a szacują, że niemal jedna trzecia wszystkich miejsc pracy w Polsce jest związana z naszą obecnością w strukturach Unii Europejskiej. Polska osiągnęła trzeci największy wzrost realnego P K B na tle pozostałych krajów Unii w czasie tych właśnie dwudziestu lat, a wyprzedziły nas jedynie Irlandia i Malta. Całkowita wartość inwestycji zagranicznych wzrosła ze stu pięćdziesięciu sześciu miliardów euro w dwa tysiące czwartym roku do sześciuset osiemdziesięciu pięciu miliardów euro w dwa tysiące dwudziestym trzecim. To daje wzrost o trzysta czterdzieści procent. A jeśli chodzi o sam bilans gotówkowy, to pod koniec kwietnia bieżącego roku minister funduszy Katarzyna Pełczyńska-Nałęcz poinformowała, że Polska otrzymała łącznie od Unii Europejskiej dwieście sześćdziesiąt jeden miliardów euro i sama do Unii oddała osiemdziesiąt pięć miliardów euro. To daje nam plus w wysokości stu siedemdziesięciu sześciu miliardów euro. Tyle nominalnie gotówkowo zyskaliśmy na obecności w Unii Europejskiej.
Not bad, not bad.
Można mieć różne opinie na temat poczynań unijnych urzędników i idei, jakie reprezentują, ale nie można zaprzeczyć, że obecność w Unii sprzyja naszej gospodarce. Akcje firm zajmujących się konopiami w U S A szybują w górę, a wszystko za sprawą Departamentu Sprawiedliwości, który zaproponował przeklasyfikowanie marihuany na mniej niebezpieczną. Czyżby nadchodziła nowa hossa całego sektora? Spółki takie jak Cronos Group, Tilray Brands czy Canopy Growth zanotowały niedawno bardzo dynamiczne wzrosty od czternaście przecinek dziewięć procent do nawet sześćdziesiąt siedem przecinek siedem procent w ciągu jednej sesji we wtorek. Nawet szeroki fundusz E T F Advisor Shares Pure U S Cannabis wzrósł o imponujące dwadzieścia cztery przecinek osiem procent. Rynek więc wkroczył w chwilową euforię. Dlaczego tak się stało? Firmy produkujące konopie indyjskie podlegały dotychczas opodatkowaniu jako część leków z wykazu pierwszego, co uniemożliwiało im odliczanie normalnych wydatków służbowych od zysków. Zwiększało to w konsekwencji obciążenia podatkowe. Przeklasyfikowanie marihuany jako mniej niebezpiecznej wyeliminowałoby ten dodatkowy podatek, pomagając w zwiększeniu rentowności spółek z sektora. Analitycy twierdzą, że przyniosłoby to nawet korzyści gotówkowe równe stu pięćdziesięciu milionom dolarów. Jeśli ta zmiana zostanie sfinalizowana, może to być największe posunięcie w polityce federalnej dotyczącej marihuany od dobrych czterdziestu lat. Nie oznacza to bynajmniej legalizacji do użytku rekreacyjnego. Ta propozycja ma przed sobą jeszcze naprawdę długą drogę, ale już teraz rozbudza duże emocje i oczekiwania wśród inwestorów.
Zalegalizować marihuanę? W żadnym wypadku.
W przeszłości akcje firm zajmujących się marihuaną już raz skoczyły w górę w podobny sposób po legalizacji konsumpcji zioła na cele rekreacyjne w Kanadzie w dwa tysiące dziewiętnastym roku. To okazało się jednak dość krótkoterminowe, bo później wartość spadła z powodu słabych wyników finansowych. Wcześniej te same spółki miały jednak podobne krótkoterminowe rajdy i wystrzały. Co będzie dalej? No czas pokaże, ale niezależnie od dalszego rozwoju wydarzeń, pamiętaj, że te spółki są akurat niesamowicie zmienne i bardzo ryzykowne. Amazon notuje najbardziej zyskowny kwartał w całej swojej historii. Spółka Jeffa Bezosa ma się lepiej niż kiedykolwiek wcześniej. Amazon odnotował największy kwartalny przepływ gotówki w całej swojej historii, imponuje wzrostem i planuje gigantyczne inwestycje w sztuczną inteligencję, a ponadto nie zdecyduje się wbrew plotkom na wypłatę dywidendy ani na skup akcji. To dziś jedyna firma big techowa, która nie zwraca kapitału swoim akcjonariuszom i bardzo dobrze, że tego nie robi.
What?
Brak wypłaty zysków wynika wprost z optymizmu zarządu co do wzrostu popytu na usługi chmurowe w Amazon Web Services. Andy Jassy, czyli aktualny C E O Amazona, Bezos już od lat nie pełni tej funkcji, krył swojej ekscytacji na temat sztucznej inteligencji. Twierdzi, że generatywna sztuczna inteligencja może być największą transformacją technologiczną od czasów chmury i być może nawet od czasów samego internetu. Dlatego też planuje znacząco zwiększyć inwestycje kapitałowe właśnie w segmencie chmury, żeby stawić czoła Temu już rosnącemu popytowi. Dane Amazona za pierwszy kwartał naprawdę w wielu aspektach zaskoczyły inwestorów, ale to, co zdominowało cały raport, to właśnie rewelacyjne wyniki w segmencie chmurowym, gdzie Amazon urósł o siedemnaście procent, a nie piętnaście procent, jak zakładał cały rynek. Ponadto marża operacyjna tego segmentu zwaliła z nóg nawet największych amazonowych optymistów, w tym też mnie. Wyniosła aż trzydzieści siedem przecinek sześć procent, czyli o osiem punktów procentowych więcej od prognozy rynkowej. Niesamowite, że w ciągu ostatnich dwunastu miesięcy przychody samego segmentu chmurowego A W S były wyższe niż przychody czterystu sześćdziesięciu sześciu firm z indeksu S and P pięćset. Wynosiły dziewięćdziesiąt cztery miliardy dolarów, więc gdyby sam tylko A W S był odrębną firmą, to byłby trzydziestą piątą największą spółką w Stanach Zjednoczonych pod względem przychodów. Zysk na akcję całego Amazona wyniósł o osiemnaście procent więcej niż spodziewał się rynek, a zysk operacyjny dzięki zaskoczeniu w chmurze przebił oczekiwania o aż czterdzieści procent. Całkowite przychody firmy wzrosły z kolei o dwanaście i pół procent. Amazon dalej rozwija się fantastycznie i widzi ogrom okazji inwestycyjnych przed sobą, a przez to dalej jest według mnie najlepszą okazją z grona firm typu Big Tech w Stanach Zjednoczonych. To wszystko w tym filmiku, który powstał dzięki partnerowi tego odcinka Freedom dwadzieścia cztery. Nie zapomnijcie o subskrypcji kanału, a więcej informacji o rynkach, giełdzie i gospodarce szukajcie na stronie d n a rynków kropka p l oraz w wersji premium naszego serwisu, a także we wszystkich social mediach. Linki do całości oczywiście w opisie tego nagrania. Do zarobienia. Cześć.